No dzień dobry. Zasypujecie mnie pytaniami, dlaczego moje jeżyny nie dojrzewają? Dlaczego zeschły się, pozostały na krzewach niedojrzałe, czerwone lub czarne? Otóż już spieszę się wyjaśnić, na moim jednym krzewie też tak się stało. Na dwóch było ok, ale powiem za chwilę dlaczego. No i cóż, mamy taki efekt. Zaschły lub są czerwone. Tak. I tak dzieje się na całym krzewie. W innym roku dojrzewają wszystkie do końca, a w tym roku tak się zeschły. Zgniły, spleśniały, zrobiły się brązowe, weszły na nie robale. No i zero apetytu na takie jeżyny. No otóż tak, winne całemu zajściu jest upalne lato. Słuchajcie, te jeżynki na tych podporach wiszą cały czas, cały dzień i noc. Tu mamy południe, mimo że środowisko leśne, mamy południe. Cisza, wyobraźmy sobie, bezwieczne. Słońce piecze, jak diabli, w cieniu 36, a na takim słońcu 45. Tak zacisze z żywopłotów, ze świerków. Tu stoi domek, tam jeszcze przy domku tuja i osłania. Zero ruchu powietrza, zero wymiany tego powietrza. O cieniu zapomnij. I jeżyna się pali, <clears throat> jeżyna się gotuje. Po prostu te owoce, jak tylko nabierają koloru, czyli robią się ciemniejsze, nagrzewają się tak bardzo, że w nich te procesy zostają po prostu zahamowane. Że te procesy przebiegają nieprawidłowo. Liście i pędy tych jeżyn też nie mogą nastarczyć związków mineralnych, ale przede wszystkim wody na szybko powiększające się owoce, bo one w momencie, jak robią się czerwone, przechodzą w czarny, zwiększają swoją objętość dwu-, trzykrotnie. Do tego potrzebna jest woda. A tu upał, susza. Jeżyny mają płytki system korzeniowy, szeroki.
Ta konkurencja roślin obok duża. No i cóż, brakuje wszystkiego. Brakuje wody, brakuje związków mineralnych, brakuje cienia, żeby się gdzieś schować, żeby się po prostu spokojnie napić tej wody, żeby liście jeszcze w procesie fotosyntezy zrobiły tą glukozę, ten cukier, jakże potrzebny w tych owocach, bo owoce muszą być słodkie. Bez tego cukru nie ma dobrych owoców. No i jeżeli nie ma tej wody, to ten proces chemiczny się nie odbędzie. Także na przyszłość. Jak mamy takie lato, jeżynki zaczynają pierwsze robić się czerwone. Osłaniamy je. Czy to jakimiś gałęźmi, czy parawanami. Nawet słuchajcie, te parawany, które będziemy mieli do hortensji, do rododendronu w sklepie, też mogą do tego dobrze posłużyć, tylko dłuższe tyczki. I od strony południowej, nie mówię od wschodniej czy od zachodniej, ale od strony południowej, żeby te najgorsze godziny, gdzie słońce piecze niemiłosiernie, osłonić tą jeżynę. Niech ma czas, żeby się napić, żeby roślina mogła przeprowadzić prawidłowo fotosyntezę, a owoce, żeby się dojrzały. No i nie zapominajmy o wodzie. W okresie dojrzewania ta roślina potrzebuje 3 razy tyle więcej wody, bo ma apetyt. Do tego rosną, zobaczcie, już takie silne pędy na rok następny, po 4-5 metrów. Zaraz go pokażę, bo nie wiem nawet gdzie się kończy. O, proszę. Także słuchajcie, może warto takie pędy też przyciąć. Mój błąd, nie zauważyłem, ale ten pęd potrzebował masę wody, masę składników odżywczych, żeby urosnąć. Tyle co resztę tych innych pędów. Także skracamy go sobie na 1,5 metra, tak żeby zmieścił się na naszej pergolce. I niech sobie rośnie, niech się krzewi, niech wypuszcza boczne gałązki, będzie więcej owoców, ale niech tyle nie pije tej wody. Także cała tajemnica w tym, że roślinie brakło wody, że roślinie brakło chłodu, że roślinie brakło soli mineralnych, ale przede wszystkim brakło jej cukru. Roślina weszła, tak prawdę mówiąc, już w lecie, już w sierpniu, w okres spoczynku zimowego. Tak była zmęczona, że zaczęła przygotowywać się do zimy. Liście zaczęły się robić żółte, pomarańczowe i zaczęły opadać.
To pokażę wam przy okazji. Tak, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pełno sówek w okolicy jeżyn. Pełno różnych grzybków. No wszędzie trzeba uważać, żeby nie stąpnąć na jakiegoś grzybka, bo teraz popaduje. Teraz jest chłodniej. Plus 6, plus 10 w nocy, 20 w dzień. Warunki optymalne. Teraz jeżyny, jakby miały dojrzewać, to by po prostu dojrzały. A tak słońce je spaliło. Ale w nagrodę mam grzybki. Pójdziemy jeszcze kawałek. Może jeszcze coś ciekawszego. Nawet wam powiem, że jeżyny te leśne, te dzikie, które naprawdę są odporne na wszystko, które przeżyją wiele, też w tym roku nie dojrzały. Nawet tych owoców było mało, ale i te, co były, też po prostu nie dojrzały. No szkoda, bo zostawiam sobie zawsze kilka kęp takich i obrywam, bo one są dużo, dużo smaczniejsze, jak jest ich dużo. Żona robi soczek na zimę do budyniu i jest pięknie. No dobrze, na tym kończymy. Także więcej wody, zasłonić troszeczkę światło i jeżyny się dojrzeją.